Ja siemano, z tej strony KMPPL i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Brawl Stars. W tym, słuchajcie, odcinku pokażę wam nową postać NANI, na którą możemy testować. Już jest, jak widzicie, na pierwszym poziomie ona mocy ma 2000 zadaje swoim obrażeniem. Ma tyle samo HP, co Kruk ma na pierwszym poziomie mocy. Pierwszy, słuchajcie, Star Power, znaczy jej super atak to jest dron, który możemy sterować. A już wam mówię Star Power, że po prostu ona jej super atak, znaczy jej Star Power to będzie takie coś, że Pip zależnie od zasięgu zadaje 2,5 tysiąca obrażeń na plusie, a drugi Star Power, jeszcze go nie dali do gry, to będzie taki, że słuchajcie, możemy po prostu że NANI będzie dostawała mniej, po prostu będzie zadawać o 20 lub 50, no o 20 chyba procent mniej, gdy będziemy sterowali Pipem. Więc mi się w sumie on będzie podobał ten Star Power, tylko trochę źle. Jak wy widzicie, ja się teraz mogę wam tak odwrócić, żebyście mogli sobie zobaczyć na tego, jak ona to steruje tym Pipem. Już wam pokażę, odwrócę się. Jak widzicie, nasz NANI steruje. Ma taki joystick. O, jak miałem takiego buga. Wiem. Dobra, słuchajcie. Teraz my sobie pójdziemy na normalną giereczkę. Ja wam pokażę, gdzie ona jest. Tutaj widzicie, nowi zadymiarze już wkrótce. Ja sobie wezmę może Mortisa. Tutaj, jak widzicie, mam 42 poziom. Wpadajcie też na kanał HydroV5. Zostawcie mu subika, pamiętajcie też u mnie, żeby dać subika i pod tym filmem dać łapeczkę w górę. Możecie też napisać komentarz. O nie, wziąłem Mortisa, wziąłem na solo. No bo jak nie... No wiem. Zmarnował ulta ten Frank. Fajnie. Kurde, nie mam jak... Stary, ja gram na solo Mortisem.
O ja. Myślałem, że mnie... On w ogóle już nie gra jakby co. O nie, ja za... No błagam, Franku, zużyj na tego ulta. O ja. Stary, ja wziąłem Mortisa na solo. Pff. Zgarnąłem mu jednego Power Cube'a. No nie, ja się trochę boję tego. No, kurde, jeszcze mi zacina. Jest, bij się. O nie, bot. Się boję tego bota. Ha, ha. Pierwsze miejsce Mortisem, chociaż miałem jedynego Power Cube'a. Pięknie. I 136. Fajnie. Dzisiaj Aha. Ja w ogóle dzisiaj będę miał chyba już 43 poziom. No. Aha. A ja 16 tysięcy chyba 100. O, jest skrzyneczka. Wy to widzicie? Jaki bóg w grze. No. Aha. <laughs> Ja próbuję pod dobrym kątem spróbować to. Nie, nie, nie. Nie da się. O, kolejny Mortis. Nie, no coś dostałem, błagam, niech nie na obiad. No nie. Nie, czekaj. A nie, to nie to. Kurde, siódme miejsce chyba. Ósme. Dobra, słuchajcie, widzowie, biorę. W ogóle, stary, ja miałem wczoraj do Gale'a sobie... Ej, a ile... Na którym masz poziomie mocy Gale'a? A masz do niego jakieś punkty mocy?
Aha. A możesz go ulepszyć? Aha, bo ja nie. Aha. Kurde, zabił mnie. A ja mogę 5 star poweru. Nie, ja mogę 4 star power chyba wydropić. Nie wiem, do jakich postaci, ale na pewno mogę wydropić do tego El Primo 2, do Carla 1 i do Jessie 1. No nie, głupia, strzeli. No. Aha. Właśnie to jest dla mnie głupie, no bo postaci teraz nie mogę wydropić, bo mam bardzo dużą na T. No kurde. Aha. Jezus Maria, jaki idiota. Zmarn. Haha, nie trafił. No nie, zabije mnie za chwilę. No jak mnie zabili? Aha, bo ty pewnie do niego dałeś. Ja mam na pierwszej, a ty do niego dałeś te 100 punktów mocy? Co? A. Aha, ja nie daję do El Primo i do żadnych innych postaci, bo ja teraz po prostu tylko daję do... Po prostu do Broka, no bo będę go maksował po prostu i tyle. No nie, no. Tak. Ha, strzelili. Aha. Nagrodę. A. Dobra, ja mam tutaj wina teraz z Mortisem na zadymce. Aha. A mi coś nie pasi. A nie.
Co już jest 12:50? Co ja tak mało dzisiaj? Co, ale ten dzisiaj czas mi szybko zleciał. Wczoraj miałem dłużej. Nie. Nie. Bo za chwilę będę musiał kończyć grać. Jezus Maria, co za lamus. Co za Jackie, kurna mać, idiotka. Ksi. Nie wiem, 13 coś. Dobra, ja mam tutaj... Jezus Maria. Idiota. Jezus Maria, nie mogę trafić w ogóle. Myślałem, że... Jezus Maria, lamusy. Możesz sobie nawet to trickshotować. Wiem. Nie gram Mortisem, idiotą. Dobra, słuchajcie. Cichaj tam. Dobra, słuchajcie, widzowie, wezmę sobie Gale'a, ale... Dobra. Ja gram w starcie w trybie duo na igrzyskach. Muszę Nitą coś zrobić. No to dawaj, chodź. No to czekaj, muszę najpierw sobie pomyśleć, jaka by była na to dobra postać. Postać na to by był dobry Colt. Bo ja w ogóle ciągle biorę Colta. Ale... Dobra, wezmę sobie Karla. Karla wezmę. Nie wiem. Kruka. Dobra, słuchajcie, i dobra, lecimy. Idź. Dobra, ja. Ty bierzesz tą skrzynkę? Nie, tam.
Ej, ty stary! Zmienili gadżet do tego. Jak on się tam nazywa? Do Nity dali. Ha, zabiłem. Zmienili. O ja. O matko. Że jest tylko dwa. Nie można i nie ma już trzech. I głupio. Pewnie był za dobry. Słychać go? <laughs> Aha. O nie no. O ja. Uważajmy. Mój misiek nie wiem, co tam robi, ale coś tam obija chyba. Jak to? Co? Nie wiem. No nie mo. No. Jak to się stało? Albo wezmę najwyżej Colta, bo Colt jest dobry. No naprawdę. Aha, ja byłem pierwszą osobą, która wymaksowała tego Bula, Rosę. Nie, ty byłeś. A. Ty. Tam jest Rosa i jebnięta. Tam jest Brock, możesz na Broka skoczyć. Tu jest Brock, możesz na Broka skoczyć. No to nic, ja go mogę tutaj poobijać trochę. Aj, spadł. Skacz na niego może, dawaj. Dawaj, jedziemy na niego, dawaj. Dobrze. Onita. Aj, zmarnowałem na miśka gadżet. Ajajaj. Ha, ha, mój misiek i ja to zgrana para. Ej, stary, misiek i ja to zgrana para. Uważaj, bo tu są miny. Tu są miny chyba. Ha, mam dalej ulta. Czekaj, ja mam miśka. O ja!
Dawaj ją. Nie będę się z wami teamował. Nie bój nic. O ja. Nice. 53 tysiące zadałem. Obrażeń. No, mam 90 tysięcy obrażeń mam zadać. Dawaj. No wiem. Za chwilę w ogóle mam iść na obiad. O nie, wziąłem Nitę zamiast Colta. Tu jest Sandy. A ja mam Sandy i Nitę, jakby co. A ja, aha, i widzę. No nie. Aj, zwaliłem to, sorry. Niepotrzebnie tam w ogóle szedłem. Dobra. To by było, słuchajcie, na tyle w tym odcineczku. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i na kanał Hydra V5 też wbijajcie. No to siema.